Czym Pani zajmuje się w Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych?
To jest miejsce mojej pracy, jak widać, chyba dużo słów nie potrzeba. Biblioteka szkolna, która zawiera zbiory potrzebne do procesu dydaktycznego, wychowawczego i rozwijającego umiejętności i zainteresowania uczniów.
Planują Państwo na przyszłość rozwój biblioteki?
Jak najbardziej. Na razie mamy stanowiska w bibliotece multimedialnej tylko 4, ale myślę, że za jakieś 4 lata będą następne 4. No i otrzymamy wreszcie pomieszczenie, które będzie samodzielną czytelnią.
Nazywam się Agata Pliszka, jestem wychowawcą świetlicy szkolnej w Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych w Zielonej Górze. Jak widać, jesteśmy na świetlicy szkolnej, na której akurat teraz się dzieją przygotowania do balu choinkowego dla dzieci pracowników. Świetlica jest miejscem, w którym odbywają się różne imprezy patronackie, pozapatronackie, jak również można sobie przyjść, spędzić miło czas, pooglądać telewizję, posłuchać muzyki, porozmawiać, pouczyć się.
Jestem nauczycielem w Zespole Szkół Elektronicznych i Samochodowych w Zielonej Górze. Jestem nauczycielem przedmiotów informatycznych. Zajęcia odbywają się w tej pracowni, pracowni Macintoshy. Pracownia funkcjonuje od 3 lat. Są to Macintoshe, komputery, które nie są zbyt często spotykane jeszcze.
Gimnastyczną, salką do tenisa stołowego oraz siłownią. Odbywają się u nas zajęcia pozalekcyjne, takie jak gry zespołowe, zajęcia z kung fu. Również jest